Siema, siema, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj będziemy sobie kombinować z tym sprzęgłem. Także sobie rozkręcimy, spuścimy olej, zobaczymy, może tarczki się po prostu skleiły przez to, że no ten motorek trochę sobie stał. No i co, ja sobie go rozgrzeję i, i spuszczamy olej. No i teraz sobie spuszczamy olej. Jak odkręcałem śrubę, to mi się nie nagrało. Nie wiem czemu, wydawało mi się, że klikałem. Ale olej sobie już zlatuje, jak możecie zobaczyć. Także elegancko czekamy i rozkładamy dekielek od sprzęgła.
I sobie odkręcamy.
Nam będzie w sumie przeszkadzać, więc, więc sobie ją odkręcimy tak samo.
O kurczę. No taki ogólnie filmik nagrywam, bo ktoś mi tam.
Powinna być podkładka w sumie, ale jej nie ma, więc ja sobie chyba przy zakładaniu tą podkładkę tutaj wrzucę. A dobra, muszę sobie poukładać, czyli zaczynam sobie od kopki, potem będzie ta śruba. Są różnej długości po prostu. Gość, który zrezygnował z tego motocykla, zrezygnował ze względu na, na wypadek i, i jakby trochę się zraził. No i motorek stał, nie? Troszkę czasu, więc ja mam nadzieję po prostu, że to są tarcze sprzęgła, no bo w sumie jak robił remont, to chyba nie założył starych tarcz, no chyba że były w fajnym stanie. Okej. Czyściutko. Bo tak naprawdę tarcze mogą wyglądać, a tak naprawdę yy, zgodnie z serwisówką powinny mia- mieć tam jakiś zakres yy, grubości yy, i Wrzucimy sobie bieg i, i po prostu czasami tarcze mogą wyglądać dobrze, a, a się okaże, że tak naprawdę tak naprawdę są już do wymiany, nie? O, mamy to. Wydaje mi się, że są sklejone. Ale nie wiem. Rozkręcamy i będziemy patrzeć. Ja sobie tu będę, nie wiem, czy wymienię te śrubki, bo reszta jest ok, a ta jedna była tak dokręcona, że, że no musiałem sobie tutaj ją lekko poklepać młotkiem i założyć dźwignię i na klucz, a nie mam niestety imbusów na nasadki i chyba będę musiał kupić, bo tą śrubę tutaj no troszeczkę mi się obrobiła, była tak mocno dokręcona, albo po prostu przez to, że jako ostatnia była odkręcona, to ją może trzymało najbardziej. No ale co, najważniejsze, że nie obrobiłem, udało mi się, nie obrobiłem jej na tyle, że udało mi się to ściągnąć bez większych problemów. Także no ta jedna śruba chyba będę musiał sobie podjechać i ją e, wymienić. Zaraz sobie zobaczę jeszcze, jak ona wygląda. No nie jest źle w sumie, no ale to zobaczę, poszukam, bo będę taką raczej miał tam gdzieś w śrubkach nawet. O, cyk. Yy, no i dobra. Tu już nam pierwsza ta, ops. Pierwsza tarcza poszła. Generalnie sprawdzamy sobie tutaj stan tego. Przejechać palcem, zobaczyć dookoła, czy nie ma żadnych rowków, prawda? No w tym przypadku tutaj nie ma, jest wszystko ładnie. Dobra, odłożymy sobie. Czyli tak, ostatnia po zewnętrznej ma być tarcza. No i tu wygląda na to, że zaraz wyciągniemy to. Generalnie spoko. Sobie też możemy tak naprawdę przejechać palcem bez ściągania i zobaczyć, czy nie ma żadnych rowków. No, ale tak jak w moim przypadku jest ok. Dobra, czyli pamiętamy. Ostat, pierwsza wchodzi tarcza i potem przekładka. Dobra, zobaczymy sobie. No patrzcie, jak są posklejane. Ojejku. Wiadomo, że mają tutaj mieć jakąś lepkość, nie? Ale, ale to trzeba siłą tutaj rozklejać. Czyli no dobra, przyczynę może, może to, oby to było to, żebym nie musiał tarczek wymieniać. Bo tarczki też jest tak, jak wam mówię, ciężko tak, musiałbym na serwisówkę patrzeć i, i sprawdzać, czy jakie powinny być wymiary, nie? No bo tak jak tutaj w moim przypadku na oko, no można powiedzieć, że tarczki są ok, no nie? A może się okazać, że założę je z powrotem i problem będzie dalej ten sam. Nie wiadomo. Natomiast no widać, że trochę są posklejane.
Yy, także ciężko jest tak na oko oceniać, nie powinno się tak oceniać w sumie. Yy, no i co? No sprawdzamy sobie tu, czy nie ma jakichś rowków większych, czy nie jest gdzieś spalony. Tak naprawdę musimy wziąć sobie yy, każdą tarczę yy, po kolei. No i sprawdzać, nie? Dobra, teraz jak już mamy wyczyszczone tarczki, tarczki jest w sumie najlepiej czyścić w benzynie, najlepiej ekstrakcyjnej. No trochę trzeba przy tym czasu spędzić, żeby wszystkie idealnie wyczyścić. Ja, dlatego że nie mam innego pojemnika, naleję sobie po prostu tutaj oleju do, do, no do tego, do tej pokrywy i w niej zamoczę sobie tarczki. Ja leję taki olej w tym przypadku i bierzemy sobie teraz, najpierw wchodzi tarcza. No tak naprawdę bierzemy sobie tarczkę, ona też musi się tu fajnie zamoczyć. Gdyby to były nowe tarczki, to nowe tarczki sobie wkładamy na jakieś pięć godzin do, no cztery pięć godzin do, do oleju najlepiej, żeby się dobrze nam nasmarowały. Natomiast przy takich po wyczyszczeniu wydaje mi się, że włożyć tarczki na parę minut i wystarczy. Mam nadzieję, że się nie mylę. No to co, tu już Wam pokazałem, jak będę te tarczki wkładał, więc, więc wydaje mi się, że warto po prostu pokazywać teraz tylko, jak będę je zakładał. Sobie jakoś tutaj przeniosę kamerę, żebyście fajnie widzieli. Filozofii w sumie nie ma w, w sprzęgle. Ja odcinek pewnie i tak nazwę wymianą sprzęgła, no bo nie będę pisał, że, że po prostu sprawdzamy sprzęgło czy coś. No tak to sobie każdy może przynajmniej wyszukać i zobaczyć, jak, jak powinno się to sprzęgło wymienić. No i co? Wyciągamy sobie tarczkę z oleju. No i zakładamy. Więc jeszcze sobie zobaczę. Dobra, tam jest nie. Ok. I teraz leci tak. Tarczka. Po tarczce leci nam ta podkładka.
Mamy sobie teraz tą przekładkę. I lecimy następna tarczka. Chwilkę posiedzi w oleju i zakładamy.
Z dociskiem to jest tak, że nieważne w jakiej płaszczyźnie tak naprawdę go założymy, byleby tutaj wszystko pasowało. No i co? I teraz założymy sobie sprężyny. No i tak się akurat składa, że mam taką śrubkę. Co prawda kolor jest akurat czarny, nie srebrny tak jak inne, ale no, lepiej założyć taką, niż ma mi się to gdzieś tam potem być problem, czy u mnie, czy u kogoś, ee, żeby odkręcić to sprzęgło, no nie?